Cześć wszystkim, z tej strony Tajemniczy. Witam na kolejnym odcinku poradnika w C Sharpie w środowisku Unity 3D. Będzie to poradnik 10, w którym opowiem o typie wyliczeniowym, czyli enum. Odpalamy Unity, tworzymy skrypt. Ja go sobie przypiszę do kamery. Przyciągamy i uruchamiamy. To sobie usunę. Więc tak, ten typ wyliczeniowy tworzymy podobnie jak klasy, struktury, poprzez podanie jej nazwy. Piszemy enum, teraz nazwę tego typu, damy sobie właściwości. Te właściwości, czyli elementy, które będą wchodzić w skład tego enum, podajemy w klamrach i po przecinku. Czyli jako pierwsza właściwość będzie atak, druga siła ataku, zwinność, magia, wytrzymałość. Dobra, tyle. Utworzyliśmy sobie 5 elementów tutaj w typie wyliczeniowym. Teraz, żeby do nich się odwołać, utworzymy sobie funkcję start. No i możemy sobie utworzyć zmienną typu wyliczeniowego, czyli podajemy nazwę tego naszego typu, będzie to właściwości, nazwę tej zmiennej teraz, będzie W1 i równa się. No i teraz na przykład chcemy się odwołać do danego elementu tutaj, tego typu, to podajemy nazwę właściwości, kropka i wybieramy sobie jaką właściwość, to znaczy jaką tutaj, jaką właściwość chcemy sobie przypisać. No i damy sobie na to magię. Średnik i tyle. Tworzyliśmy sobie obiekt, to znaczy zmienną typu właściwości, typu enum, czyli typu wyliczeniowego. No i wyświetlimy sobie w debugu, podajemy sobie W1. No i jeśli dobrze poszło, to powinno wyświetlić magię. Jest magia.
Podamy sobie teraz, nie wiem, wytrzymałość. Zapisujemy, Ctrl S. Zapisało i mamy wytrzymałość. To jest odnoszenie się bezpośrednio do nazwy. A co jeśli będziemy chcieli wpisać dany numer, na przykład, nie wiem, 3. Czyli do zmiennej W1 chcemy przypisać wartość trójki. Nie może, wyskakuje. Wiadomo, że nie można przekonwerterować integera na typ wyliczeniowy właściwości. Musimy dokonać tutaj konwersacji, czyli będziemy sobie rzutować. To jest w poprzednich poradnikach pokazywałem, jak się rzutuje. I w tym przypadku musimy rzutować na typ wyliczeniowy. I zwyczajnie w nawiasach podajemy nazwę naszego tego typu. Przypiszemy w nawiasie właściwości i 3. Albo trójkę sobie zamienimy na czwórkę. Co nam wyświetli? Czekamy, nie ma byków, uruchamiamy i pod czwórką mamy właściwości. 1, 2, 3, 4, 5. No i o co kaman? Podamy czwórkę, a to mamy 5 właściwości. Znaczy 5 opcji do wyboru. A to dlatego, że liczenie zaczyna się od zera, tak jak to było w tablicach. 0, 1, 2, 3, 4. No ale możemy to sobie zmienić. Możemy sobie tutaj przypisać dane właściwości, dane wartości. Czy na przykład chcemy, żeby zaczynało liczyć od jedynki. Dajmy 1. No i teraz jak dam czwórkę, to wyskoczy nam byk, ponieważ wyjdzie poza tą tablicę. Znaczy piątka. Tu czwórka, 1, 2, 3. A nie, dobrze. Czwórka jest. Zaczęło od jedynki. Mamy 1, 2, 3, 4. A nie poszło od 0. No a co jeśli damy wartość spoza zakresu? 1, 2, 3, 4, 5. Damy szóstkę. Co się stanie? Nic się nie stało. Uruchamiamy.
Wyszła sama wartość 6. I po prostu nie wyświetliło nam nic tutaj. Czyli jak widać, możemy sobie przypisać wartości tutaj do tych elementów wypisanych w typie wyliczeniowym. No i tak samo możemy sobie zaznaczać, od jakiego numeru będzie numerowanie, czy na przykład 1, 2, 3, 4, 5, a tutaj damy sobie na przykład szóstkę, albo nie. Tutaj damy sobie szóstkę. Czyli 1, 2, 3, 6, 7. Dajmy na to, damy siódemkę. To teoretycznie powinno wyświetlić nam właściwości. Mimo że mamy te 5 elementów. Uruchamiamy. Jest wytrzymałość. Wytrzymałość jest jakby piątym elementem, ale z tego faktu, że przypisaliśmy tutaj wartość 6, to następny element poza magią jest wytrzymałość, czyli będzie miał numer 7, 6, 7. Czyli atak 1, siła ataku 2, zwinność 3, magia 6, wytrzymałość 7. Przydajmy na to sobie teraz trójkę. Co się stanie? Czekamy. Uruchomimy. Jest zwinność. I tak jak mówiłem, atak 1, siła ataku 2, zwinność 3, i później 6 i 7. A co będzie, jak damy czwórkę? Czwórki w sumie nie mamy w zakresie. Jest 1, 2, 3, 6, 7. No to czwórkę powinno nam wyświetlić samą cyfrę 4. Tak jak to było wcześniej. Uruchamiamy i mamy czwórkę. Taki oto bajer z typem wyliczeniowym. Wrócimy do poprzedniego, damy właściwości i wybieramy, co chcemy. Mamy magię. I wyświetli nam magię. Jest magia, jest magia. Super sprawa. No i to będzie tyle, jeśli chodzi o typ wyliczeniowy. Udanej nauki. Jak coś nie wiecie, nie rozumiecie, to pytajcie w komentarzach albo na privie. No a tymczasem do zobaczenia w następnym poradniku. Cześć, na razie.